To jest najlepsze radio w sieci. Oj, chyba nie. To jest najlepsze radio w sieci.
Fifteen fourteen.
Kolejne szanse dla Igi. Nie ma tutaj co za bardzo się oczywiście emocjonować, bo to jest tak mecz jednostronny, że, że emocji tutaj zbyt wielu nie mamy. Możemy delektować się wyłącznie grą naszej liderki rankingu. A jest to czysta przyjemność patrzeć na grę, na rozwój Igi Świątek, która przecież w reprezentacji Fed Cupowej debiutowała jako, jako młoda dziewczyna. Bardzo przeżywała te występy w reprezentacji. Też pamiętam, że bardzo przeżywała mecze, które rozgrywała w turniejach indywidualnych w Polsce, że nie zawsze jej te spotkania wychodziły. Taką presję na siebie nakładała podczas meczów rozgrywanych w ojczyźnie, że, że różnie z nimi bywało, ale też nie wolno porównywać Igi nawet w tej kwestii z dwa tysiące dziewiętnastego roku do tego, gdzie jest teraz. Jest zwyciężczynią turnieju wielkoszlemowego, wygrywała oprócz Roland Garros przecież, przecież pięć dużych imprez. Jest liderką rankingu, jest postacią, która no, wydaje się na, na wiele, wiele tygodni, miesięcy, nawet lat może rządzić kobiecym tenisem. Czy tak będzie, czy nie, tego oczywiście nie wiemy, natomiast ma ku temu mnóstwo argumentów. Jest młoda, jest bardzo wysoko w rankingu, jest powtarzalna, bo żeby wygrać siedemnaście meczów z rzędu w dużych turniejach, to też pokazuje, że, że tutaj nie ma cienia przypadku. Tutaj wszystko jest dobrane z właściwymi proporcjami. sześć jeden, trzy zero. Iga zmierza w kierunku wygranej.
Ciekawi mnie jedna statystyka. Wygrane punkty przez mm, Rumunkę. siedemnaście punktów wygrała do tej pory Buzarnescu. No i w taki oto efektowny sposób wygrywa punkt osiemnasty. No to nie ma co się dziwić, że Iga tak wyraźnie prowadzi z Rumunką będącą w drugiej setce rankingu, jak ona przecież z dziecinną łatwością pokonywała w ostatnich tygodniach czy to szóstą w rankingu Sakkari, czy szesnastą Kerber, czy siedemnastą Gauff. <laughs> Też wcale nie był to łatwy smecz, bo taka piłka niewysoka, nie niska, trudna do obliczenia, jeśli chodzi o zagranie nad głową. Znakomicie układa się współpraca Igi Świątek z trenerem Tomaszem Wiktorowskim. Ta relacja rozpoczęła się w grudniu ubiegłego roku. No i widać tego efekty. Półfinał Australian Open, do tego trzy wygrane turnieje w tym sezonie i pozycja liderki.
Game Poland.
cztery zero. Ładnie wygląda ten obraz z głównej kamery. Ładna jest taka kameralna ta pięciotysięczna hala w Radomiu.
Poland leads by four games.
Coś czuję, że tutaj częściej będą rozgrywane mecze tenisowe, chociaż wiemy, jak to jest, jeżeli Polki awansują do finałów Pucharu Billie Jean King Cup. One to już nie będą w takie finały w formule, że jedna ze stron jest gospodarzem, druga gościem, tylko tam drużyny grają w grupach w jednym z miast, a później finały są w innym.
fifteen. thirty love. Let for service. thirty fifteen. Let second service.
Thirty all.
Idzie po swoje.
Thirty fourteen.
Dwudziestolatka urodzona w Warszawie, mieszkająca przez wiele lat w podwarszawskim Raszynie. No, z dużym spokojem gra Iga, widać, że, że nie forsuje też aż tak tempa, bo to po prostu nie jest konieczne przy takiej przewadze wynikowej i takiej przewadze jakościowej, jaką ma nad Buzarnescu.
Zero.
No nie. Tu nie było dobrego ustawienia Rumunki, jeśli chodzi o granie z powietrza po krosie. Gdyby grała po linii, to co innego. Ale to też jest tak, gra się przeciwko liderce rankingu, to siłą rzeczy w podświadomości jest coś takiego, że chcesz zagrać jeszcze agresywniej, jeszcze ostrzej niż przeciwko innym rywalkom.
A więc za chwilę przy stanie pięć zero Iga Świątek będzie serwowała, aby dać naszej reprezentacji prowadzenie dwa do zera w meczu przeciwko Rumunkom.
Poland leads by five games to love.
To jest najlepsze radio w sieci. Oj, chyba nie. To jest najlepsze radio w sieci.
Piękno sportu polega na tym, że nie zawsze faworyci wyglądają, wygrywają, natomiast no tutaj na szczęście faworytki Polki w starciu z Rumunkami dają radę. Magda Linette wygrała z Iriną Kamelią Begu. Iga Świątek prowadzi sześć jeden, pięć zero i najprawdopodobniej za chwilę pokona Michaelę Buzarnescu. Polki będą na pole position, jeśli chodzi o start drugiego dnia meczu z Rumunkami. Będą prowadziły dwa zero i jeśli jutro Iga o godzinie jedenastej w meczu, który właśnie się o tej godzinie rozpocznie, pokona Begu, wtedy losy tego, tej rywalizacji będą rozstrzygnięte. Polki w listopadzie zagrają w finałach Billie Jean King Cup. Ho, naprawdę, z tak sprawną dziewczyną Iga to można by było rozpatrywać na wiele sposobów. Ona też potrafi się właśnie adoptować do poruszania się po korcie, czy to na korcie twardym, ziemnym, czy trawiastym. Przecież jeszcze jakiś czas temu Iga mówiła, że ona gra, uwielbia grać na kortach ziemnych, a z tymi kortami twardymi, trawiastymi jest tak trochę na bakier.
Wygrała przecież juniorski Wimbledon, a o tych sukcesach na betonie Igi w ostatnich tygodniach już wiele powiedziałem. A więc sześć jeden, pięć zero, czterdzieści zero, pięćdziesiąt pięć minut gry i za chwilę liderka rankingu da Polkom drugi punkt w tej rywalizacji. Polska, Rumunia dwa zero po pierwszym dniu rywalizacji w Radomiu. No jakiś kataklizm tylko by jutro mógł spowodować to, że Polki ten mecz przegrają. Nie wyobrażam sobie nawet w najbardziej pesymistycznej wersji takiego obrotu spraw, biorąc pod uwagę to, jak gra Iga, biorąc pod uwagę to, jak dzisiaj w starciu z Linette grała Begu. Nie widzę podstaw ku temu, by jutro w meczu o godzinie jedenastej Iga miała Begu nie pokonać, a nawet jeżeli by przegrała z Begu, to jeszcze będziemy mieli wiele, wiele szans, aby to spotkanie wygrać. Jest znakomicie, po pierwszym dniu prowadzimy najwyżej, jak mogliśmy prowadzić, dwa do zera.
To jest najlepsze radio w sieci. Oj, chyba nie. To jest najlepsze radio w sieci.